No, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj yy, no, zająłem się hydrantami i hydroforem. Jeden hydrant był zamknięty i nie leciało, bo chciałem je odpowietrzyć. Tam już delikatnie woda już podeszła, lekko leciało. No i ten. I nie wiedziałem, czemu nie leci, ale tam jeszcze jeden hydrant był otwarty. Teraz już mamy odpowietrzony cały układ. Tutaj muszę zwinąć te węże stąd i zabrać poidło, bo tam pływak od poidła się urwał w tamtym roku. Tutaj zamkniemy hydrant, żeby już woda nie leciała tutaj, bo przeniesiemy się do tamtego hydrantu, co ostatnio naprawiałem, i tam podłączymy. Tu weźmiemy teraz, no, to od, odczepimy. No i dobra. We, zwijam węże, biorę, biorę ten poidło i lecimy na warsztat. No i dobra, węże zwinięte. Tutaj widać ładny domek dla mysz już zrobiłem. Kurde. Trzeba było ściągnąć z pola. No nic, węże w środku. Pływak do naprawy, jedziemy. No i dobra, jest trochę później, <laughs> mianowicie jest szesnasta. Yy, no trochę, trochę spraw mi wyleciało i ten. I już nic nie zdążyłem zrobić. Ten, najpierw muszę przestawić yy, drut krowom, bo już pewnie mają zjedzone. Coś się wycieliło. Idziemy zobaczyć. Coś jest nowego. Tak patrzę, czy coś jeszcze. Chyba byczek. Mam nadzieję, że byczek. czterdzieści trzy. czterdzieści. Pokaż ty się numer. czterdzieści trzy, czterdzieści jeden. Jest byczek chyba. Jo, byczek. Dobra. No i dobra, idziemy krówką przestawić drucik.
No, ładnie wyjedzone mają. Także mogą dostać. Co, krówki? Już wam daję, już wam daję. No ja wiem, ja wiem. Głodne. No i poidło by się też już przydało. Eee, ładnie jest. Może z pół godziny temu powinienem przyjść, ale nie jest najgorzej. Ja jeszcze muszę wyczuć tutaj. Ejla. Pójdę na tamtą stronę. W sumie tu. O, tu przejdziemy. Dobra. Tu dajemy. Bierzemy. No chodź.
No, ogólnie kiedyś nie byłem taki zadowolony z systemu kwaterowego, ale już w zeszłym roku tak bardziej polubiłem ten system, a w tym roku no dostrzegam jego duże plusy. Duży plus jest też to, że w zeszłym roku to zauważyłem, że mamy mniejszą presję much, bo wszystkie muchy zostawiamy z tyłu i wchodzimy w świeżą trawę co chwilę. Także to jest naprawdę, naprawdę duży plus. No i odrosty też są fajne. Po, po przejściu tylko raz nie skubiemy znowu tych świeżych odrostów, tylko po prostu idziemy dalej. I jak na razie mega mi się to podoba. Tutaj lucerna sąsiada. Widać, tu widać, jak dostała od mrozu. Jak lucerna dostaje, dostanie mróz, no to trzeba poczekać, jakbyśmy chcieli wypasać takie, taką lucernę, bo może, może krowa dostać wzdęcia. No i wiadomo, może paść. Ale tu widzę, że tylko z brzegu dostało mrozem. Chociaż tu dalej, dalej też dostało. No, lucerna dostała trochę. No tutaj była ogólnie ten, siana mieszanka trawy z lucerną. Ale jak widać, trawy już raczej nie ma. No gdzie nie, gdzie widać, trawa się przebija, ale w zeszłym roku jak tak sucho było, to lucerna wydusiła tą trawę. No ale ogólnie lucerna ładna. No ale nic, lecimy dalej. Bo tu właśnie sąsiad yy, chce ode mnie kupić yy, tą lawetę, taką starą do balotów, co mam, właśnie na wożenie yy, kiszonki, Balotu, balotów w kiszonce.
No i ten, yy, mam jeszcze tam kilka takich tych yy, belek. Tam jeszcze trochę yy, tam, tam drzwi jeszcze są na tej przyczepie, konstrukcja dachowa i taki podnośnik ten na tylny tuz. Muszę to wszystko pościągać i wtedy ten będzie zabierał. Także właśnie się za to teraz zabiorę. Co, krówka? Nie bój się, chodź. Masz świeżą trawę tam. Tutaj ten obornik bym musiał przerzucić też. Tu. Zobaczcie, jaki fajny materiał. Na razie nic nie mówię jeszcze, ale mam pewien pomysł na zastosowanie tego. Ale to jeszcze ten. Jeszcze nie teraz. No nic, tu jest przyczepa. Trzeba to wszystko ściągnąć stąd. Nie wiem, chyba to zrzucę, tak? I później wezmę, pozbieram, tylko żebym mógł wziąć i ten. Tu jest flak. Tu jest trochę powietrza, czuć. No ale nic, ściągam to i lecę dalej, bo jeszcze obiecałem mamie, że przywiozę ten trochę takiej tego humusu tam ze słomy do ogródka. Powiedziała, że robaki to wyciągnie, te drutowce. I tyle, dobra. Tutaj rozładowuję to. <laughs> Nie wiem, czy to długo wytrzyma. Kurde, żeby mi na druta nie poleciało. Pojedziemy tędy. Aj. No dobra. No i dobra, już łyżkę zaczepiłem, już się ugadałem tu z sąsiadem. Jutro e, przyjedzie, e, bo z przodu koła są e, w porządku. Tylko te tylne e, dwie, e, tylko tylne dwa koła chyba nie mają powietrza. E, nie da ich się napompować po prostu, bo, bo już próbowałem jakiś, tam jak go stawiałem, to już go próbowałem tak ten. I po prostu tył podniosę na linę i się tak zawiezie i tyle. No a tu jak nasza lucerna. Kurde. Czapkę ubiorę, bo zimno wieje.
<laughs> Kurde. Tu akurat zauważyłem tam, gdzie było suszej, bardziej sucho, to lepiej, lepiej ta lucerna wygląda. A tu było taka wilgotna ziemia, to trochę się męczyła ze wschodami. Zim, zimniejsza, chłodniejsza ziemia była, nie była taka nagrzana. No a tu trochę, no ten tak jakby strzelony trochę. No nie wiem, no trzeba będzie teraz poczekać i zobaczymy, co przyniesie. Tu, bo tu przykrywa mi trochę ten wałek, ale i tak rośnie tutaj. Mamy, mamy te dwanaście centymetrów odstępu. Bo te dosyć głęboko pewnie. O. <laughs> Zobaczcie, jaki korzonek długi. No, były głęboko zasiane. Ale chyba jeszcze, jeszcze coś z tego będzie. Brat, słyszę, szambo wozi, bo Forda odpalił. A nie, on ten. On y, rurę skracał, bo trochę za długa była. I taką klapkę zakładał. No, tu za mokro było. A tu to będziemy mamie ładować do ogródka. Nie, chyba nie ma problemu, dobra. A, tam jedzie. Dobra. Ładuję.
No, ale tutaj ten, nie? Będziesz musiała te robaki, bo one już dosyć,
O, jakie wielkie, matko!
no soczyste już są.
O, fuj!
No chciałaś.
Ale myślałam, że ich nie ma.
Mówiłem, że są duże.
Matko. Uh!
Uj.
No kurczę, nie wiedziałam, że to takie paskudztwo wielkie jest. O, ma...
Ale dżdżownice też są.
O, matko Herman, ale mi się niedobrze robi.
No zobacz, jakie ładne. No.
Dobra.
No widziałaś na zdjęciu, co to jest. Pokazywałem ci.
Ale nie wiedziałam, że to aż takie duże. Co one żrą, tylko kukurydzę czy coś innego?
Nie no, korzenie.
Wszystkie?
No.
O matko, to czemu tam nie zabijesz ich?
No jak ja mam je tam zabić? Chcesz jeszcze jedną łyżkę?
Na razie widzę ją, zaczekaj.
Tu masz.
Może jakąś deskę, co? Co to za dziwne stworzenia? Co z tego wy... Fuj! Co z tego wyłazi?
Takie te chrząszcze, no.
Chrząszcze. O matko.
No. Ten, jak przedziejesz się w pół, to już ten.
To weźmiesz?
Ja.
Dobra, będę musiała przerzucać. Wiecie, bo...
No trochę roboty będziesz miała teraz.
Ale widzę. O matko. Ale jak to wyfruwa, czy co to?
Co?
Nie wyfruwa to?
No to takie chrząszcze się robią z tego.
Ach, ale to... Czy, y, na...
Chyba lata, no nie wiem.
Mm.
Tu masz.
Widzę go. Normalnie nie wiem, czy będę mogła później jeść. Mm. Fuj. Taka ładna ziemia.
To, trochę perzu, trochę perzu też dostałaś.
To wybiorę, nie?
No.
Wezmę zaraz.
Ale to słoma była, nie? Jeszcze parę lat temu.
No właśnie, dlatego mówię, takie ładne i nie wiem, po co to wlazło tam.
No bo ładne.
Ugh.
Roboty sobie narobiłaś teraz.
Ale chciałam mieć takie...
Ale ziemia ładna, to trzeba przyznać.
No właśnie. Ach. To takie,
I widać też, wilgoć ładnie trzyma.
takie coś to by przesito, przesito ma.
No przesitko byś musiała najlepiej. Bo one teraz jeszcze ten, za zimno im jest, nie?
No, i nie ruszają się.
No, no.
Jedziu.
Dobra, to już nie żyje.
<laughs> Ale ja nie wiem, tak automatycznie mnie normalnie wstrząsa to. Um, wezmę sobie ten worek i te pesze będę wkładać do kij.
No.
Weźmiesz tam te worki?
Ja już biorę. Nie wiem, tak chyba czapnę to krokodylem, co? Tak krokodylem chyba czapnę. No, to sobie mama roboty narobiła. Sama chciała, mówiłem, że są. Dobra, czapniemy jeszcze to i wywieziemy. I zabieram się za poidło. No, tu wczoraj jeszcze zostawiłem od Strothmana ten, trochę śrubek nam zostało. To kurde padało. Trochę ten śrubek zostało. Bo no nie wiem, dali tyle. Także co? Mamy dodatkowe śrubki i podkładki. I ten tutaj klucze. I zachłotkę ten potrzebuję, no. No, brat tutaj już dzisiaj pomalował ten trójkąt, co robił. Także jeszcze trochę i będzie można składać ten cały obciążnik. No, a ja się biorę, ja się biorę za poidło. No. O, nie da rady. No dobra. To weźmiemy tu. To była chyba ta gwiazda. Będzie? Nie, jeden rozmiar mniejszy. Pewnie akurat tego rozmiaru nie mam. Znają życie. A nie mam, dobra. Dobra. Mhm. Znają życie to sobie... Kurde, pękło. Wiedziałem. To samo. Wszędzie będą pękać.
Kurwa. Sobie więcej roboty narobię przez to. A zaraz widzimy. No, jakoś... Jakoś stoi. Dobra. No.
Federacji są?
A, jo.
Nie mówiłeś.
Zapomniałem. Dzwonili wczoraj. No. Się urwało. Nie wiem, czy przyspawać to po prostu i tyle. Czy mam na strychu? W sumie zobaczę, czy mam na strychu coś takiego. A jak nie, to coś się wymyśli. Mam. Mam taki cały pływak. Ale jeszcze czekajcie. Coś... Chyba ten... Chyba da się to zrobić bez... No tu trochę gwintu jest jeszcze. No zobaczymy. Zobaczymy, czy... Nie. Dobra, trzyma się, nie?
Nie no, tak.
Słabo już ten. Bym musiał kupić cały nowy zestaw takich gwintowników.
No.
Tylko najgorsze jest, zobacz, wszystkie te nie popękały. Ale to wezmę, myślę, złapię na farmera obok gdzieś i tyle już.
Albo wywierć te.
Nie chcę mi się szczerze mówiąc. A.
No
Co?
umiesz przybić
Nie, ale to już teraz... Nie wiem, czemu nie chcę wyjść, a nie wiem.
się. Dobrze przybiło, wydawało się.
Czekaj, wezmę szczyt.
Nie za wąskie tam jest?
Nie, ten. Bo to takie samo... O, ten załapał.
No,
Kurde. Aż mi ręka wyrywa.
no było. Twardy metal dziwny to.
No nie wiem, właśnie tak.
Bo tak po skosie było.
Czekaj. Teraz musisz. <laughs> Mhm.
Dawaj, już jeść, to jeść, bo już za czternaście jest.
No. Urwałem. Bo wziąłem tego. To jest za duży.
Jeszcze tak się chmurzy, to przed tym deszczem
Ja, dobra.
ja później skończysz.
Obetnę to później.
To teraz moknie.